Procesy w Comarch Magazynier są realizowane za pomocą kolejno zachodzących po sobie kroków. Kroki są ustalone na sztywno, to znaczy kolejność tych kroków jest jedna, wcześniej ustalona. Dodatkowe elementy, które mogą pojawić się w czasie realizacji takiego procesu, na przykład procesu przyjęcia czy procesu wydania, może to być na przykład informacja na temat cechy partii, na temat daty ważności i na temat atrybutu dostawy. Pojawienie się bądź też brak takich elementów wynika ze sposobu konfiguracji systemu Comarch E R P X L. To znaczy, jeśli na towarze w systemie Comarch E R P X L jest widoczna wymagana cecha partii, to w takim wypadku krok cecha partii będzie uruchomiony. Jeśli jest wymagana data ważności, to w tym przypadku krok data ważności również będzie podawany. I w podobny sposób atrybut dostawy też zależy od konfiguracji systemu Comarch E R P X L. Jeżeli chodzi o sposób realizacji takich procesów w aplikacji, to wygląda to następująco. Pracownik działający na kolektorze po zalogowaniu się na urządzenie widzi ekran bardzo podobny do tego, który jest znany z aplikacji Comarch W M S Magazynier. W Comarch Magazynier zrealizowane zostaną dwa przykładowe procesy. Pierwszym będzie proces przyjęcia. Tutaj też taki proces może być realizowany albo poprzez dodanie przyjęcia z ręki przez magazyniera, albo wybranie dokumentu bazowego, który będzie podstawą do takiego przyjęcia. Dokument ten jest utworzony po stronie systemu Comarch E R P X L. I dokumentem tym może być dokument zamówienia zakupu, przyjęcia magazynowego, albo w zależności od konfiguracji systemu Comarch E R P X L może to być też awizo dostawy na magazyn. Zrealizujmy teraz przykładowe zamówienie zakupu. Po otwarciu dokumentu jest widoczna informacja na temat artykułów, które na takim dokumencie się znajdują. I teraz sam proces realizacji pozycji może być albo dłuższy, uwzględniający te parametry, które od strony systemu Comarch E R P X L są wymagane dla artykułu, może wyglądać na przykład tak. Czyli potrzebne jest zeskanowanie kodu towaru, następnie wybranie z listy lub wprowadzenie ręcznie wartości cechy, której się spodziewamy. Jeśli nie ma tej cechy w bazie danych, pytanie, czy magazynier powinien dodać nową wartość cechy. Po udzieleniu odpowiedzi na to pytanie następuje potwierdzenie i w kolejnym kroku należy potwierdzić datę ważności, czyli to, co znamy z systemu Comarch W M S Magazynier. Comarch Magazynier współpracuje też z Comarch E R P X L w zakresie jednostek pomocniczych, czyli może tutaj być wskazana jednostka bazowa, jednostka podstawowa, co do której są zdefiniowane w systemie Comarch E R P X L jednostki pomocnicze I tak na przykładzie jednostką pomocniczą jest warstwa na palecie. Czyli gdyby ten konkretny artykuł przyjmowany był w trzech warstwach na palecie, to wtedy taka informacja może zostać wprowadzona. Jeśli w dwóch warstwach, to wtedy odpowiednia wartość będzie automatycznie przeliczona za pomocą przeliczników, które zostaje wprowadzone od strony systemu centralnego. W tym przypadku jest to przelicznik na sztukę. W kolejnym kroku system od razu kieruje magazyniera do ekranu zeskanowania kodu E A N, czyli może zeskanować kolejny towar, może też wybrać taki towar z listy, więc wybierzmy taki towar. Ten towar jest skonfigurowany zdecydowanie prościej. Nie ma zdefiniowanej daty ważności, nie ma dodatkowych cech, więc magazynier po prostu potwierdza ilość, która przejechała na magazyn i pozycja została zrealizowana pomyślnie. Możemy też zobaczyć, jakie pozycje zostały zrealizowane, więc od razu ta informacja w tym miejscu jest widoczna. Podobny sposób pracy następuje z wydaniami. Od strony wydań też możemy albo decydować o wyświetleniu listy wydań za dany okres, albo dodać wydanie z ręki. Aplikacja obsługuje takie przesunięcia międzymagazynowe, więc w przypadku wydania będzie to po prostu dodanie przesunięcia magazynowego, gdzie pracownik magazynu decyduje, które towary należy wydać, a jeśli będziemy realizowali przyjęcia na magazyn docelowy, w takim wypadku na magazynie docelowym będzie to po prostu lista przyjęć pozycji na magazyn. Więc teraz zostaną wybrane wydania za, za dany wybrany okres. I tutaj też można pracować albo na zamówieniach sprzedaży, albo na dokumentach W M, które od strony systemu centralnego zostały wprowadzone. Zobaczmy taki dokument. Mamy informacje na temat poszczególnych artykułów. Należy zeskanować kod towaru. W kolejnym kroku można wybrać datę ważności, czy też potwierdzić taką datę ważności na podstawie informacji, które pochodzą od strony systemu centralnego. Widzimy, że w bazie danych są artykuły, które mają dwie daty ważności. Wybierzmy odpowiednią. W kolejnym kroku jest przelicznik, że trzy worki stanowią w tym przypadku siedemdziesiąt pięć kilogramów, ilość zostaje potwierdzona. Magazynier przechodzi do kolejnego kroku, albo taka informacja jest wprowadzana ręcznie, albo skanowany jest kod kreskowy konkretnej pozycji, czyli wybór danego towaru, który będzie realizowany. W kolejnym kroku następuje potwierdzenie informacji na temat ilości i pozycja jest szybko zatwierdzona. System kieruje magazyniera do kolejnego artykułu, w tym przypadku jest to K T zero zero dwa. Magazynier skanuje, wprowadza ilość i tu jest przykład prostego procesu, więc od razu taka informacja może być realizowana. Informacja, co zostało zrealizowane, to co jest wydanie magazynowe numer pięćdziesiąt. Takie wydanie magazynowe w tej chwili zostaje zakończone i możemy zobaczyć, że na liście zrealizowanych to wydanie magazynowe numer pięćdziesiąt jest widoczne. Zrealizowane w stu procentach przez operatora P K. W podobny sposób jest to widoczne od strony systemu centralnego.
Gdy wejdziemy w listę dokumentów i w listę wydań magazynowych, to możemy zobaczyć, że to wydanie magazynowe numer pięćdziesiąt, które przed chwilką realizowaliśmy, zostało wykonane w odpowiednich ilościach. Jest też informacja dotycząca daty zatwierdzenia takiego dokumentu. Tą datę zatwierdzenia widzimy z prawej strony. Pojawia się też informacja, kto takie wydanie magazynowe zatwierdził oraz kto to konkretnie wydanie magazynowe wystawił. Jeśli chodzi o sposób wymiany danych między Comarch Magazynier a Comarch E R P X L, to ta wymiana danych następuje w sposób nieco inny niż w przypadku Comarch W M S. W przypadku Comarch Magazynier jest to po prostu taka sytuacja jakby w zastosowanie mobilnego stanowiska rozwiązania Comarch E R P X L, czyli pracownik za pomocą kolektora może potwierdzić pracę, logując się bezpośrednio do uproszczonej wersji systemu Comarch E R P X L, bo działa bezpośrednio na bazie danych Comarch E R P X L. Ma tak jakby ograniczone uprawnienia do dokumentów magazynowych i za pomocą uproszczonego interfejsu, który działa na kolektorze, jest łatwy do obsługi, może wykonać pracę magazynową, która mogłaby też być z powodzeniem wykonana po stronie systemu Comarch E R P X L.